Ostatnio dowiedzieliśmy się, że na stulecie Mistrzostw Świata FIFA ogłosiła, że mundial odbędzie się na trzech kontynentach, w sześciu różnych krajach. I chciałem w takim krótkim pogadanku o tym powiedzieć, bo jest to dosyć ciekawa inicjatywa, nie powiem. Ale może zacznijmy od powrotu do Euro. Słuchajcie, Euro 2020 miało być taką imprezą, wydaje mi się, że po prostu Euro w Europie, tak, kilka tych krajów europejskich, kilka takich dużych miast w Europie miało to organizować, piłkarze mieli tam grać. I pierwszy minus wyszedł taki, że wyszła wtedy pandemia. Oczywiście to nie jest czyja wina. Po prostu jakoś tak wyszło i po prostu Euro zostało przesunięte, to po pierwsze, po drugie, no Euro było troszeczkę przyspieszone, no i nie było to chyba aż takiego vibe'u, chociaż nie wiem, bo ja w sumie nie jeździłem na te mecze osobiście, ale uważam, że no, w miarę to Euro się udało, było ciekawe. Co prawda nie było do końca to fair względem niektórych państw, bo wiadomo, że było to troszeczkę źle zrobione. Dwie największe rzeczy, co mam, to to, że przede wszystkim w fazie play-off Anglia grała chyba cały czas poza chyba pierwszym meczem u siebie, więc to dało im przewagę. Jeżeli chodzi o na przykład polską grupę, to też uważam, to było głupie, bo mecz ze Słowacją pierwszy graliśmy w Sankt Petersburgu. Z Sankt Petersburgu musieliśmy przylecieć do Sewilli, zagrać mecz z Hiszpanią i później znowu do samolotu do Sankt Petersburga, żeby zagrać mecz ze Szwecją, co jest troszeczkę uciążliwe. Ale no, wydaje mi się, że w miarę ciekawy format. Ale jeżeli chodzi o ten mundial, to nie wiem, słuchajcie, jak to będzie rozwiązane z kwestią, ile, czy to będzie już rozszerzony, bo wiem, że już ma być rozszerzony od przyszłego mundialu 2026, tak? I generalnie najbardziej mnie to dziwi, że nikt nie wziął takiej konsekwencji, bo wiecie, turniej ogólnie ma się odbyć tak, że będzie chyba z Ameryki Południowej Argentyna, Paragwaj, Urugwaj, Iberyjskiej z Europy, czyli Hiszpania, Portugalia i Maroko z Afryki, nie? I wiecie, między tam już sobie grali, to jest spoko, ale jeżeli w pewnym momencie trzeba będzie, jakaś reprezentacja będzie musiała pokonać dystans do innej strefy czasowej, do Ameryki Południowej, żeby tam zagrać, to no, nie będzie fajne, ciekawe i nie wiem, jak to zostanie rozwiązane.
Natomiast nie wiem, w którym swoim filmiku to ma być chyba po jednym meczu tylko w tej Ameryce Południowej, natomiast nie wiem. Jestem ciekawy po prostu tego, co się wydarzy. I to byłoby chyba tyle, tak krótka pogadanka. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, elo.